Niedziela, dziesiątego lipca, analiza weekendowa indeksów giełdowych. Rozpoczynamy oczywiście od indeksu W I G dwadzieścia, który, jak to nas można powiedzieć, znaczy nas, no mnie raczej tak, zaskoczył pozytywnie, to znaczy się, tak jak jeszcze w ubiegłym tygodniu, no, zanosiło się na mocniejszy spadek i próbę ataku na poziom tutaj okolic tysiąca pięciuset punktów, tak w tym tygodniu widzimy taką wyraźną popytową świecę, która swoim minimum osiągnęła strefę, na którą bardzo często zwracam uwagę, a więc strefę jakiegoś pierwszego swingu od dołka. Szczyt tego pierwszego swingu tutaj zakończona. W tym momencie mamy tutaj, no jak to chcę sobie może wy, że tak powiem, wyartykułować, bo albo mamy trzydzieści osiem na osiemdziesiąt osiem, albo e, mamy sześćdziesiąt jeden, jak się ktoś uprze, że w cenach zamknięcia na siedemdziesiąt osiem. Mamy jakoś w każdym bądź razie coś, coś z geometrii tutaj mamy do czynienia. Mamy taki ala podwójny dołek, świeca, tak jak już wspomniałem, popytowa. To, co tutaj cały czas mamy od szczytu, to jest to, na co zwracam uwagę. Cały czas jesteśmy tu w niczym innym, jak tylko w układzie korekcyjnym. Tu nie ma żadnego impulsu na ten moment, tu jest tylko i wyłącznie korekta. No i ta korekta, która, tak jak powiedziałem, to co najważniejsze, nie powinna wybić tego poziomu tutaj, tego minimum na tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć, tak? I na tę chwilę widzimy, że po tym impulsie pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pędząca, piąta, czyli mamy jakiś tutaj swing impulsowy, mamy korektę schodzącą do niemalże osiemdziesiąt osiem przecinek sześć procent. Jeżeli teraz zostanie potwierdzona ta świeca, jeżeli w kolejnych tygodniach zdołamy pokonać tutaj szczyt, no po prostu nastąpi autentyczna zmiana tej tendencji, tego trendu spadkowego, no to należy się spodziewać naprawdę nie, że silnej fali w tym sensie takim, no jak gdyby może nie, że pionowym, ale je, i, i, i za jednym zamachem, ale rozpoczęcia czegoś, no według mnie naprawdę większego, ponieważ to oznaczałoby, że mamy tutaj do czynienia z układem bardziej takim pierwsza, druga, pierwsza, druga. Do tego zejście, głębokie zejście znoszące niemalże całość tego wzrostu, no to najczęściej statystycznie jest zapowiedź silnej kolejnej fali, tak? Czyli ta jakaś duża fala trzecia, no miałaby prawo oczywiście z korektami po drodze większymi, mniejszymi iść znacznie wyżej. No pokusiłbym się o stwierdzenie, że spokojne wybicie tutaj tej strefy w okolicach dwa, dwa tego szczytu, który, który tutaj no powiedzmy ostatnio zawitał w roku dwa osiemnaście, czyli tych okolic dwa sześćset pięćdziesiąt. Ale to jest oczywiście pieśń przyszłości. Na ten moment mamy jakiś pozytywny sygnał dla, dla posiadaczy akcji, dla byków. Mamy pozytywny sygnał. Oczywiście jeden sygnał wiosny nie czyni, ale no, ta, bo sama reakcja na strefę, na geometrię To ma miejsce no, prawie że zawsze, ale tutaj mamy pozytywną reakcję, pozytywną, zakończoną właśnie tą świecą. Nie chodzi tutaj, że nie mamy tutaj do czynienia z pin barem, ale chodzi o to, że mamy białą świecę z długim i minimalnym cieniem, nawet długim w tym sensie, że większym od korpusu. To świadczy, że podaż uległa i popyt wybronił i wyprowadził na po-, poziom wyraźnie wyższy, aniżeli otwarcie tego tygodnia. Patrząc teraz na wykres dzienny, no tutaj oczywiście nie będę się wdawał i, i bo to zawsze powtarzam, że fale falami, ale konia z rzędem, temu kto. I tutaj możemy tylko zobaczyć, bo jakby tu nie spojrzeć, no nawet jeżeli uznamy, że tu mieliśmy do czynienia z jakąś falą czwartą, nieregularną, no to znowu też można się tutaj, że tak powiem, do do, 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 dofasolić, <laughs> przepraszam za to kolokwialne takie stwierdzenie, że mamy tutaj trójką, z trójką wychodzimy. Także no to jest najmniej istotne. Najbardziej istotne jest to, że mieliśmy zejście na nowe minimum, cofnięcie od razu na to nowe minimum. Mamy wśród nas blogowicza, który, który bardzo często zwraca na to uwagę, bardzo często, akurat w przypadku zawsze odwrotnym, czyli, czyli w tym na spadki, ale no to jest pewnego rodzaju takie wskazanie, że mamy wybicie dołka i natychmiastowy powrót. Mało tego, utworzenie gwiazdy porannej, w dodatku zostało ono potwierdzone. No, pierwszym elementem takim uzupełniającym, którego brakuje, można powiedzieć, do pełni szczęścia, jest wyjście ponad tutaj ten szczyt, czyli wyjście ponad tysiąc siedemset czterdzieści pięć, co myślę, że będzie, będzie do uzyskania w poniedziałek. No, tak mi się wydaje w każdym razie, że powinno mieć to nastąpić. I co to, co to będzie oznaczało? No moim zdaniem to, że otwiera nam się droga w pierwszym rzędzie tu do okolic tysiąc osiemset siedemdziesiąt, a więc do strefy, e, takiej dłuższej strefy oporu, e, o której zatrzymał się nam tutaj szczyt, do rejonów zakresu overbalansu i, i, i to będzie bardzo ważny moment według mnie w tym średnim terminie, ponieważ tak jak mówiłem, na ten, na ten, na tą chwilę to, co tu się wydarzyło, to na dół trudno jest tutaj okiełznąć jakimś układem impulsowym, a więc być może jest tutaj, mamy do czynienia z jakimś układem A, B, C korekty, więc nie jest powiedziane, że dojście tutaj zakończy się sukcesem, no bo sukcesem będzie wówczas, jeżeli pierwszym elementem sukcesu, o tak bym powiedział, jeżeli po prostu tą strefę udało nam by się wybić i wyjść nad poziom tysiąc osiemset siedemdziesiąt. Ale na tę chwilę myślę, że tutaj mamy otwarcie, powoli otwiera nam się droga do tych rejonów i, i tego bym się spodziewał. Jeśli spojrzymy teraz na indeks W I G, tutaj sytuacja na szerokim rynku podobna, zbliżona. Strefa, ten pierwszy duży, tutaj akurat jeśli chodzi o pierwszy duży impuls tego swingu, bo na W I G u dwadzieścia mieliśmy zejście tu jak gdyby do tego impulsu, ale tutaj również oparta o ten szczyt.
Gorzej tu może troszeczkę to wygląda, jeśli chodzi o e, geometrię, ponieważ no, dość wyraźnie zabrakło do siedemdziesiąt osiem przecinek sześć, a znowu dość wyraźnie przebiło sześćdziesiąt jeden przecinek osiem, ale wiemy, że nie ma narzędzi idealnych. I to, co najważniejsze, na podwójnym dołku jest pozytywna świeca. W tym szerokim spektrum czasowym, w tym szerszym spektrum czasowym, oczywiście to jest tylko na razie jakiś wstępniak. To jest jakiś wstępniak, aby myśleć o inwestycjach w dłuższym, w dłuższym terminie czasowym. No należałoby zatrzymać się z wybiciem tutaj poziomu szczytu, a więc poziomu pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset piętnaście, korekta i wówczas dopiero według mnie jest to dobry moment do zajmowania jakichś akcyjnych pozycji czy, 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 czy kontraktowych nawet w jakimś bardziej dłuższym terminie. Ale oczywiście ten pierwszy element taki pozytywny został na wykresie tygodniowym również tutaj utworzony na tym szerokim rynku, no a sytuacja na dziennym również taka sama, czyli w ten moment trudno tu jest mi jednoznacznie powiedzieć, co tu mamy, dlatego jest to dla mnie pewnym sygnałem takim niepokoju, że może to być trójka i wówczas dojście tutaj do okolic pięćdziesięciu ośmiu tysięcy może być zakończeniem ewentualnej korekty i mieć swój, swój, że tak powiem, swoją kolejność dalej przejść w spadki, ale na ten moment wydaje się, że dużo nie brakuje, aby wybił, wybity był ten szczyt, a wybicie tego szczytu, no, szczytu moim zdaniem no właśnie otwiera nam drogę tutaj do tych rejonów pięćdziesięciu ośmiu tysięcy. Także na jakieś krótkie elementy, przy, krótkie momenty inwestycyjne przy wykorzystaniu wykresów też może godzinowych, no jak najbardziej tutaj pozycja L na jakieś takie, no na indeksach W I G, W I G dwadzieścia e, oczywiście w tej chwili jest. Kolejny indeks S W I G. Na S W I G-u mamy, mamy dolny cień, nie wybijający tego cieniu, więc na, cienia, więc na razie jest to jeszcze wszystko utrzymane. To, o czym wspominałem, że wyjście tutaj nad ostatni potwierdzony szczyt jako impuls, teraz korekta tego, tego zejścia. Tutaj sy- sytuacja jest tak, z jednej strony troszeczkę gorsza, bo pinbar z tego tygodnia, jaki powstał, ma czarny korpus, a to zawsze niesie trochę więcej jak gdyby takiego niepokoju, niepewności, czy aby na pewno to jest udany atak, bo skoro po, popyt obronił tutaj te okolice tej strefy, no to tu naprawdę nie było wiele, żeby wyjść nad otwarcie tego tygodnia, więc to jest taki minusik, ale ten dolny cień pokazuje również, że popyt tutaj no próbuje, próbuje, co najmniej próbuje, o właśnie, bronić tej strefy tego dołka, no a z drugiej strony patrząc, to tu mamy taki układ bardziej przybliżony do jakiegoś układu korekcyjnego właśnie dzięki tej tutaj takiej korekcie, nazwijmy pędzącej.
Ale nie zmienia to faktu, że w przypadku S W I G u w średnim terminie, no, wyjście, wybicie tutaj moim zdaniem tego poziomu byłoby takim wstępnym, pierwszym dobrym sygnałem swingowym do, do, do pozycji długich, do, do, do zajmowania, do kupowania w nieco dłuższym okresie, z racji tego właśnie, że tu nie wybiliśmy tego dołka. Tak? Bo, bo w każdym innym momencie to raczej bym był powściągliwy w tym sensie, że wybicie, cofnięcie, co oczywiście też może mieć miejsce, że wyjdziemy tutaj nad ten poziom i, i cofniemy w ramach korekty i dopiero potem będzie jakiś właściwszy moment do zajmowania tych dłuższych pozycji. Ale tu jest jeszcze bardziej, bym powiedział, od strony tej takiej falowej e, spadków cen jest bardziej korzystna sytuacja. No tym małym minusem jest ta, ta, ta świeca pinbarowa e, na wykresie tygodniowym. A jak to wygląda na wykresie dziennym? No tu na wykresie dziennym to widzimy, że idziemy, schodzimy w czymś, co powiedzmy, no, ma znamiona, no właśnie nie wiem czego, no bo, bo, bo do klina, gdybyśmy chcieli tutaj patrzeć na klin, no to co najmniej jeszcze jedno zejście musiałoby być. Więc patrzymy na razie na to w ten sposób. Zejście, nazwijmy w cudzysłowie objęcie, nawet lekko potwierdzone, tylko ja zawsze mam dylemat z takim objęciem, gdzie, gdzie w rachubę wchodzi luka cenowa, a tak należy traktować, bo zamknięcie tutaj szóstego lipca było na niższym poziomie, a siódmego otwarli się już od razu wyraźnie wyżej, tu powstała taka luka cenowa. No ale y, można znaleźć, y, że tak powiem, wskazania na to, że taką, taki układ świecowy można też określić mianem objęcia hossy, które zostałoby w tym momencie no, delikatnie, ale potwierdzone. Jak widzimy, zatrzymanie tego piątkowego ruchu, piątkowego delikatnego wzrostu nastąpiło na tym mniejszym overbalansie, tuż pod strefą tutaj panującą z tego dołka, więc trudno jest tutaj mówić nawet w układzie dziennym, że dochodzi do zmiany trendu. No, na razie mamy podejście i jak najbardziej z tego miejsca może pójść kolejny ruch w dół, a jeżeli pójdzie, no to ten dołek na pewno już nie, no na pewno, no najprawdopodobniej się nie utrzyma, no i będziemy schodzić wówczas na poziomy może nie dużo niższe, ale no będziemy atakować tutaj rejony szesnastu tysięcy trzystu punktów. Natomiast jeżeli uda się przeciągnąć dalej, no to dojście już tutaj do tego overbalansu, no tu na to zwrócę uwagę, bo tu może być ciekawe zagranie, jeżeli dojdziemy tutaj do tego overbalansu i nawet rynek zawróci, to warto mieć to na względzie, że dojście do tego overbalansu będzie już wybiciem tego ostatniego potwierdzonego szczytu, tej większej tutaj korekty, która teoretycznie daje możliwość zmiany tendencji co najmniej w układzie tutaj do poziomu około osiemnastu tysięcy trzystu punktów. Więc jak widzimy, ten właśnie element, do który, na który zwracałem na wykresie tygodniowym, czyli ten czarny korpus pinbara, ma tutaj swoje uzasadnienie, bo tak naprawdę trzeba by było powiedzieć krótko, no jest powstrzymanie spadku tuż przed wybijaniem, przed poziomem tego ostatniego dołka, czyli no jest jakiś, jakaś strefa istotna, tutaj poszedł duży ruch popytowy, a więc wiadomo, tutaj były ulokowane e, jakieś pieniądze, no i teraz zbliżyliśmy się do tego i tutaj siłą rzeczy jest kolejna próba, że tak powiem, uratowania tych pieniędzy zainwestowanych tutaj w tym miejscu, czy wszędzie tutaj, gdzie, gdzie poszedł ten pierwszy ruch. I, i teraz pytanie, czy ta próba zostanie pozytywnie zakończona, bo na ten moment mamy tylko jakąś korektę. Jak widzimy, w tej tendencji spadkowej dalej jeszcze droga do spadku jest mocno, mocno otwarta. Z naszych indeksów to by było wszystko. Ja mówię tutaj właśnie, przepraszam, czy ja tutaj nie pokręciłem teraz? No całkowicie, przepraszam Was bardziej, bo pokręciłem troszeczkę, bo jeszcze raz muszę, no zdarza się, cóż. E, pokazywałem tutaj oczywiście M W I G, natomiast potem przeszedłem na S W I G, a tutaj mamy M W I G. Na M W I G-u, ale zbliżona stacja, jak widzimy, zejście tu jest, właśnie tak mi coś pasowało, że w M W I G-u widziałem klina, jak się przygotowywałem do tego i widzimy tutaj cały ten spadek mógłby być już, mógłby, nie musi, ale mógłby być już całym klinem. Dlaczego mówię, że całym klinem? Ponieważ A, B taka jak gdyby, no nazwijmy pędząca, czy w jakimś stylu, ale nieważne, czy, czy to nawet tak pokażemy. I teraz ten ostatni spadek jest raz, dwa, trzy, cztery i pięć, czyli mamy w postaci klina, ale tutaj mamy na razie też dojście, tak jak przed chwilą pokazywałem to na S W I G-u, yy, mamy dojście do strefy tego dołka. Więc dalej jesteśmy tutaj jak gdyby w tendencji, w trendzie spadkowym i, i tutaj nie ma. No pierwszym elementem, który musi być, to musi być wybicie tutaj szczytu na poziomie cztery tysiące sto siedemdziesiąt dwa i to będzie już na pewno dość mocne wskazanie, chociażby z tego tytułu, że będzie pokrywało się równocześnie z wybiciem z tego ewentualnego klina, tak? Ale to i jak gdyby wybicie również linii szyi takiego podwójnego dołka. Na ten moment jest jakiś, nazwijmy, yy, no, rzecz, która, która może być pozytywnie odbierana, chociażby układ gwiazdy porannej z dość dobrym, dość dobrym ob-, ułożeniem obrotów, bo na tej tutaj dolnej świecy czarnej, spadkowej mamy ten wyraźny, większy obrót, tak, czyli dobry układ, ale teraz pierwsze potwierdzenie tego i wyjście nad ten szczyt. To będzie taka układanka, która razem da nam całościowo jakieś spojrzenie, że otwiera nam się droga co najmniej tutaj do tych okolic cztery tysiące dziewięćset, a patrząc oczywiście na tą szeroką skalę, no to musimy sobie powiedzieć jasno, że no, no, no po tym ruchu Na tę chwilę tu też mamy nic innego na razie jak korektę, więc to może być całkowity dołek korekty. Nie mówię, że tak musi być, ale też to wchodzi w rachubę. Natomiast te pierwsze elementy pozytywne dopiero zostaną w jakiś sposób mocniej potwierdzone, czyli ta gwiazda, ten układ klina. Jeżeli właśnie wybijemy strefę klin i tutaj naruszymy, wybijemy ten szczyt między tymi dwoma dołkami. No i teraz właśnie ten S W I G, czyli trochę dłużej na, na, na trochę dłużej na, na wykresie dziennym. Na dziennym mamy pinbara czarnego, czyli to, co już mówiłem, też tak to wygląda, obrona. No i na przed chwilą już powiedziałem, więc nie będę się powtarzał, jeśli chodzi o S W I G, jak to tutaj wygląda. Sorry za to zamieszanie, no czasami tak jest, że coś się człowiekowi troszeczkę pomyli w ustawianiu. Kolejny indeks to DAX. No i tutaj na DAXie bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ ponownie odbijamy się od strefy wsparcia w rejonach dwanaście tysięcy pięćset i tak jak jeszcze ten poprzedni tydzień no wyglądał, mówiłem, że tu jest jedyna szansa jakiegoś, nie wiem, zatrzymania i, i ta szansa dopiero teraz się buduje bardziej mocno, czyli po prostu musi być nie tylko zatrzymanie, ale musi być wyjście nad te cienie, nad cienie tych dwóch ostatnich świec, czyli jak gdyby pokonanie tego ostatniego potwierdzonego szczytu. I tutaj mamy, a pamiętajmy, że no, musimy na to patrzeć też przez taką dozą, może nie nieufności, ale dozą bezpieczeństwa, takiego no, zachowania większej ostrożności, ponieważ jakby nie było, poziom minimalny tej świecy ostatniego tygodnia wybił tutaj ten dołek, czyli jesteśmy jak gdyby dalej w tendencji spadkowej. Mamy niższy dołek, tak? Mamy niższe szczyty, mamy niższy dołek, więc tutaj jak najbardziej to jest, ale sama świeca jest tą świecą pozytywną. Jeżeli teraz nastąpi kontynuacja w stylu wybicia tutaj tego szczytu, no to będzie można myśleć o tym, aby pokusić się o atak na rejony tu gdzieś czternaście tysięcy pięćset czy nawet piętnaście. No na tę chwilę też powiedzmy sobie, jeżeli przyjrzymy się, bo tutaj mieliśmy szesnaście dwieście dziewięćdziesiąt, tutaj mieliśmy szesnaście dwieście osiemdziesiąt pięć, czyli mieliśmy jak gdyby taki, no spójrzmy, A, B, C, A, B, C, A, B, C. Utworzyła nam się większa korekta. No więc wyjście ponad ten szczyt oczywiście w pierwszej kolejności otwiera nam drogę tutaj do tych rejonów, ale może to być też początek czegoś, co zaprowadzi nas na, będzie atak na te historyczne szczyty. Więc no, ciekawostka w kwestii świecy jest. Natomiast jak to wygląda w układzie dziennym? No w układzie dziennym znowu mam taki mały problem, bo no, powiedzmy sobie szczerze, żeby się cieszyć, tak? Znaczy, żeby, żeby pozytywnie się całkowicie otworzyć na, na to, co nam rysunek, wykres pokazuje, ponieważ jeżeli spojrzymy tutaj na ten, na ten zakres, no to wyjście na nowy dołek jest jakąś trójką.
No bo niewątpliwie nie ma tutaj żadnego impulsu, tu jest jakiś ruch, tu jest jakaś ruch trójkowy i, i, i bo przecież tu jest trójkowy, tak, bo w najlepszym przypadku A, B pędząca C, tu jest znowu trójkowy A, B i C w postaci piątki i tu tak na dobrą sprawę też nie potrafię niczego innego doszukać jak trójkowego, bo cały ten tutaj spadek no może być ewentualnie uznany, że po impulsie jest ta korekta i mieliśmy, no jak w cudzysłowie tak powiedzmy, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli jakiś układ klina. Więc spójrzmy na to od tej strony. Mamy zejście na podwójny dołek, mamy harami, mamy teraz potwierdzenie tego harami, to jest pozytywne. Mamy za potwierdzeniem harami, mamy wybicie ostatniego potwierdzonego szczytu, to nam jak gdyby otwiera drogę do, do rejonów tutaj trzynaście tysięcy czterysta. Jeżeli przekroczymy już te poziomy trzynaście tysięcy czterysta, no, no to będziemy dalej następny, kolejny element mieli na, tutaj na rejonach trzynaście tysięcy siedemset. I teraz trzeba sobie powiedzieć jasno, że właśnie ten układ tego spadku w takiej formie no, trójkowej no, nie jest takim zbytnio optymistycznym, więc pozostaje tutaj brać to, co jest jednoznaczne i układ, który nam się tu zbudował, powinien nas zaprowadzić, tak jak powiedziałem, trzynaście tysięcy czterysta e, i być może potem dalej na trzynaście tysięcy siedemset. Jak to się, jeżeli wybijemy tutaj zakres overbalansu, no będziemy mogli myśleć o ataku na poziomie czternaście tysięcy pięćset. Ale nie ma tu dla mnie takiej czystej, klarownej sytuacji, która by powiedziała, że jesteśmy po, po, po całym spadku, e, nazwijmy to po tym całym spadku mm, e, takim no, kończącym całkowicie, całkowicie e, tutaj tą, tą korektę, nazwijmy, e, z wyższego interwału. No, zawsze można powiedzieć, że ci, którzy mają kompletnie, nie biorą pod uwagę żadnych fal, to ich nie interesuje, no po prostu jest naruszenie dołka i, i no może z rozpędu, tak? No, ma, miało być tu A B C, a, a, a wyszło, że naruszenie dołka jest i to falowiec powie w żaden sposób, to już całkowicie zmienia sytuację. Ja niestety tak też nie powiem, bo, bo, bo tak jak powiedziałem, fale falami, a, a, a wykres wykresem, więc to nie w tym rzecz. To, co dla mnie najważniejsze jest harami, jest potwierdzenie, możemy patrzeć pozytywnie, a teraz kolejne poziomy wskażą nam, czy to jest coś, co się rodzi na dłuższy okres czasu, czy to będzie tylko w ramach, w ramach korekty.
No i, i na koniec S and P i tutaj biała świeca, no tutaj przypomnę, znowu objęcie bez, objęcie hossy, ale w tym wydaniu, na który zwracam uwagę, czyli z tą luką cenową, no zejście na dół, próba zanegowania powstrzymana, no i w tym tygodniu znowu ruch do góry, ale nie wybijający na razie tego szczytu, więc tu też sytuacja nie jest jeszcze w żaden sposób klarowna, bo nie mamy nawet potwierdzenia tego ewentualnego objęcia hossy, tak? Nie wspominając już, że w tym szerokim spektrum czasowym, w tym szerszym spektrum czasowym, no konieczne tu jest wyjście powyżej poziomu cztery tysiące sto siedemdziesiąt siedem, aby, aby móc tak bardziej patrzeć optymistycznie w tym średnim i dłuższym terminie o tym, że rozpoczyna nam się tutaj ruch, albo inaczej, że kończy nam się tutaj jakaś, skończyła nam się tutaj jakaś korekta. Tu można tylko ewidentnie powiedzieć, że po, po tym całym tutaj jak gdyby ruchu spadkowym, no na razie to, co widzimy, jak zaciśnimy wykres, no to widzimy, że tu nie ma żadnego impulsu, także tu jest typowa korekta z jakimś układem, nie wiem, A, B, nie, nieregularne, teraz tutaj C, no i, i pytanie, czy to już jest wszystko, czy nie. No to spójrzmy teraz na wykres dzienny, jak to w wykresie dziennym. No na wykresie dziennym pamiętamy, że w tej chwili po wyraźnym impulsie spadkowym mieliśmy tutaj wyjście, które zadobiło, zamknęło nam lukę, mieliśmy cofnięcie, zatrzymanie na sześćdziesiąt jeden na takiej strefie na koronę i, i rynek, proszę, po gwiazda tutaj pamiętamy, gwiazda wieczorna została w jakiś sposób właśnie taki delikatny, ale potwierdzona, ale właśnie nie, nie w sposób taki dynamiczny, tylko delikatny, więc dlatego to jest zagrożone, ale na, na chwilę obecną nie ma nawet zanegowania tego. Co prawda sposób, jaki chciałoby się powiedzieć, jaki rośnie, wskazywałby, że tutaj powinno iść do góry, ale zobaczmy też, ten wzrost oparty jest na coraz niższych obrotach, więc nie ma pewności, że wybijemy ten poziom, tą gwiazdę wieczor, wieczorną i nawet gdyby to się udało, to pamiętajmy, że jesteśmy na tę chwilę, możemy mówić, że jesteśmy co najwyżej w fali C. Fali C po spadku tego impulsu. Tutaj, żeby znowu oczywiście wyjście nad i teraz brak tego dołka, no daje szansę wybicia tego i pójścia, czy to do poziomu tutaj trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt na sześćdziesiąt jeden w okolicach tego zakresu overbalansu, czy nawet podejście pod strefę na koronę do poziomu cztery tysiące sto mniej więcej, ale to wszystko będzie tylko i wyłącznie w ramach korekty tego ostatniego impulsu. Żeby w nieco dłuższym terminie myśleć pozytywnie, musimy najpierw pokonać tutaj ten poziom w okolicach cztery tysiące sto osiemdziesiąt.
Także widać, że na razie nie, nie ma takiego, no każdy zatwardziały niedźwiedź powie, to są korekty, spadamy dalej. Zatwardziały byk będzie chciał zobaczyć, a patrząc obiektywnie na to, no jesteśmy na pewno w tendencjach spadkowych i pojawiły się możliwości z racji i miejsc, gdzie te dołki ostatnio wypadają, i formacji świecowych, i ewentualnie nawet wybicia pierwszych jakichś, y, tych pierwszych y, mniejszych ostatnich szczytów potwierdzonych, pierwszych mniejszych ostatnich, no ostatnich, ale z tych mniejszych korekt, czyli tak jak tu z tego impulsu tu, to są jakieś potwierdzenia co do dalszego ruchu do góry, ale ta sytuacja nie jest jasna. Dla mnie nie jest jasna i nie postawiłbym na to dużych pieniędzy, żeby e, kupować, tak? Wolę czyst, bardziej czystą i klarowną e, sytuację, aczkolwiek, tak jak mówię, no są w tych krótkich terminach mamy wskazania, które mogą zaowocować jakimiś dalszymi wzrostami i tu co do tego jest jak gdyby trochę, troszeczkę większa, większa szansa. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.